Witam wszystkich na kanale, to znowu ja, Wojciech z kanału Gamingowy Wojciech i dzisiaj mam dla was nagrody za FUT Champions, mam dla was meczyk w Division Rivals, mam dla was troszeczkę ważnych informacji dla was podczas meczyku, mam dla was także ciekawą konwersację z wami, czyli taką bardziej ciekawy monolog z mojej strony, także zapraszam i teraz przejdziemy sobie do nagród. Dobra. Zobaczmy sobie, co tutaj mamy w FUT Champions. Będzie Kevin? Czy będzie dzisiaj Kevin sam w domu, czy chyba nie? Podejrzewam, że nie, Gold 3. Niestety Gold 3 w tym tygodniu. Zwykle daję radę wbić tego Golda dwójkę, jeżeli staram. W tym tygodniu gameplay był niesamowicie kiepski, także... Mądrągowski, tak? Czy to jest Szymon? Nie, to jest Bartłomiej. Niech będzie i Bartłomiej. <laughs> Polski akcent, bo czemuż by nie. I tutaj mamy co? Mamy nic. Funes Mori. To Funesa Mori musimy. Bracia Funes Mori nawet. <laughs> Co jest grane? Dobra, Funes Mori na przepałkę, bo czemuż by nie. Także tutaj nie mamy nic. Mamy trochę monet. Paczki, tak jak mówiłem, zostawiamy sobie na jutro. Jutro, jak tylko ukaże się promocja, otworzę te wszystkie paczki z komentarzem, zgram z tego jakiś filmik. Tak jak jeszcze mówiłem, postaram się tutaj... O, mało. Zobaczymy sobie jeszcze Division Rivals. Co tutaj mamy? Mamy tutaj 100 punktów, mamy jakieś paczki, mega paczka, rzadka złota paczka i paczka piłkarzy Prime. Jeżeli chodzi o monety, to jest tylko 2000. No dobra, jutro jest ta promocja. No generalnie taki miałem plan, żeby tutaj po prostu zgarnąć jak najwięcej paczek na tą promocję i miejmy nadzieję, że coś nam uda się z tego wyciągnąć. Mam na razie 13 paczek, myślę, że jest spoko. Dzisiaj, jako że mam jeszcze 60 tysięcy monet, to porobię jeszcze te SBC, których nie miałem tego. Nie mam jeszcze ukończonych, gdyż całkiem sporo jeszcze mi dało. Zobaczmy sobie tutaj. Hybrydowe. Te. To jeszcze skończymy sobie to i tutaj chyba jest nagrodą za rzadka mega paczka, jest nagrodą za całość i tu jest jeszcze paczka piłkarzy Prime i rzadka paczka piłkarzy. Także no to będą kolejne 3 paczki, wtedy byśmy mieli tych paczek aż 16. Chociaż skład w dalszym ciągu niezmieniony. Tutaj musimy dać kontrakty Van der Sarowi, aczkolwiek bardzo się zastanawiam, jako że moja obrona jest taka jaka jest, zastanawiam się, czy po prostu Nie dać tu Ter Stegena. Tutaj jeszcze chyba 10 meczy nie rozegrałem. Rozegrałem 9, także zaraz wbijemy sobie, prawda, lojalność. Jeżeli chodzi o Ronaldo, naprawdę imponuje mi niektórymi swoimi bramkami. Niby ma 4 gwiazdki słabszej nogi, a ładuje piłę, jakby miał co najmniej 5 z obydwóch nóg, pod warunkiem, że nie używacie lewej nogi do uderzeń finezyjnych, to <laughs> najczęściej jak już trzaśnie piłkę, to ta piłka wjeżdża. Także ma 9 meczy, 8 bramek, 2 asysty, także spoko, prawie bramka na mecz. Mam nadzieję, że uda się to zmienić. No wiadomo, to tylko Division Rivals. To samo mamy z Dybalą, szczerze mówiąc. Dybala też mi troszeczkę imponuje, no, póki co ma lepsze staty niż Ronaldo. Jeżeli uda mi się cokolwiek dobrego ogarnąć tutaj z, prawda, nagród, to zobaczymy, w jaką stronę sobie pójdziemy, ale planuję ulepszyć tego Mahreza i tego Dybalę w pierwszej kolejności. Jeżeli chodzi o Mertensa, no to jest on moim skrzydłowym, także no zdobył on 3 bramki w 9 meczach, zaliczył jakieś tam 2 asysty, ogólnie spoko, bardzo szybki, bardzo ciekawy zawodnik. <laughs> Jeżeli chodzi o tego Thorsby'ego, ten Thorsby to jest coś innego. Jego statystyki, jeszcze dałem mu tutaj styl, jaki to jest styl gry? Ten, co zwiększa pole katalizatora mu daliśmy. Z katalizatorem jego przyspieszenie to jest 91, jego sprint speed to jest 95. No tu akurat to mi tylko nie pasuje, że jego przyspieszenie jest mniejsze niż jego maksymalna prędkość. Jeżeli byłoby odwrotnie, to myślę, że byłby on jeszcze szybszy. No wiadomo, jest silny. Jego uderzenia są też dosyć ciekawe. Jak tutaj dodaliśmy mu do podań, także jego vision tutaj mamy 95, jeżeli chodzi o dośrodkowania, tutaj też jest w 90. Krótkie podania, długie podania są jego bardzo dobre. Jest bardzo, bardzo zawsze podaje piłkę z dużą siłą, także to jest jego niesamowitym plusem. Jeżeli chodzi o Alana, to jak nam się tutaj Alan spisuje? Alan spisuje się tak, jak to Alan się spisuje cały rok. Alan cały rok w tym, jeżeli chodzi o FIFA, jest chyba najlepszym CDM-em z Serie A, aczkolwiek Radja Nainggolan właśnie chyba dostał upgrade'a na jego karcie Headliners, także widziałem, że Nainggolan ma też chore statystyki, także taki środek pola typu ten Alex Vidal plus Alex, mówię, nie Alex Vidal, tylko Arturo Vidal, ten z SBC oceniony na 90 plus ten Radja Nainggolan, myślę, że to chyba byłby lepszy duet niż ikony, ale dajcie znać, co o tym sądzicie. No póki co skład jest jaki jest, ten Eder Militao to jest normalnie, to jest coś w stylu posiadania Neymara na obronie, w ogóle nakoksowanego i tak dalej. No jego w ogóle prędkość jest niesamowita, no jego przyspieszenie <laughs> wynosi tutaj 94, a jego sprint speed wynosi 92. No jest on po prostu, myślę, że nie do wymiany w tej drużynie. Jeżeli chodzi o Diego Carlosa, no to Diego Carlos Też jest mega szybki. Tutaj nawet ma <laughs> przyspieszenie ocenione na 99 i o tutaj proszę bardzo, to powinien być jeszcze, no generalnie no jest on szybki i myślę, że ze względu na jego sylwetkę jest on troszeczkę wolniejszy od Militao, no ale generalnie są oni mega. Jeżeli chodzi o naszych bocznych, prawda, obrońców, to no spisują się oni spoko. Ten Cancelo, myślę, że może moglibyśmy się pokusić o wymianę go na kogoś innego, no ale to się okaże. No póki co potrzebuję go do zgrania tutaj z Mahrezem, ale myślałem, żeby sobie wypróbować Kyle'a Walkera w tym roku. Jeszcze Kylem Walkerem nie grałem, ale słyszałem sporo opinii, nawet pisaliście mi w swoich mailach ze składami, było tam parę składów z Kylem Walkerem, chyba z Informem. Dużo osób pisało, że defensywnie jest świetny, aczkolwiek jego podania są dosyć kiepskie, a w sumie często posyłam piłkę od prawda, bocznego obrońcy do bocznego skrzydłowego, no ale zobaczymy, co to przyniesie. Tak naprawdę zobaczymy jutro wieczorem, dopiero niestety ta promocja wchodzi, także obecnie mam 60 tysięcy końców, myślę, że obrócę tym 60 tysięcy dzisiaj tak do 100 i zobaczymy, co jutro uda nam się wyciągnąć z tych, a w sumie no nie wiem, czy obrócę, no postaram się obrócić, postaram się jeszcze porobić trochę tych SBC dzisiaj, ale najważniejsze jest dzisiaj ćwiczenie do jutrzejszego rozpoczynającego się FUT Champions, w którym jest cel na Golda 1 w tym tygodniu. Nie ma żadnych wymówek. Tak jak <laughs> jedna z osób pisała w komentarzach, pytała się mnie, jaką rangę najczęściej wbijam. Jest to najczęściej wchodzi Gold 2, jeżeli te wszystkie spotkania rozgrywam. Dobrze, także spróbujmy sobie rozegrać spotkanie. Mam nadzieję, że wszystko poustawiałem i powinno być dobrze słychać, gra nie powinna być za głośno. Także jedziemy sobie z tym. Wszyscy już mają pełne zgranie, zagrałem wcześniej meczyk, niestety musiałem się pozbyć tego nagrania, gdyż po prostu nie było mnie słychać, o czym ja tu mówię, i mamy tutaj niesamowitą drużynę, także to będzie dobry test. Mamy tutaj tego Cypriana, mamy Zolę, mamy Salaha, mamy Bernardo Silva, mamy Ben Yeddera, mamy Awara, obrona też jest konkret. No dobra, spróbujemy tutaj coś zagrać. Myślę, że zaczniemy sobie od może 4-4-2. Że wszystkie taktyki, które obecnie używam, są dostępne na kanale w filmikach, także możecie wejść, sprawdzić, jeżeli jeszcze tego nie widzieliście. Jeżeli chodzi co dalej z kanałem, no to jako że ja siedzę też na izolacji, nie dlatego, że jestem chory, tylko dlatego, że muszę, gdyż moje miejsce pracy jest zamknięte bodajże do 14 kwietnia, także mam kupę czasu, dopiero wracam do roboty po Wielkanocy, o ile, że jeżeli jeszcze nie wiecie, to ja mieszkam obecnie w Wielkiej Brytanii, gdzie sytuacja jest podobno dosyć kiepska, jeżeli chodzi o koronawirusa. Jest całkiem sporo zarażonych, całkiem sporo ludzi już niestety umarło. Także rząd robi wszystko to, co może, podobno.
O, niestety Dybalą na Boatenga chyba nie da rady. Będziemy musieli tutaj przesunąć Mertensa na atak, a Dybalę na skrzydło. Ale to za chwilę. Dobra, to już klikniemy sobie pauzę, bo później o tym zapomnę. Tak, jeżeli chodzi o to, co dalej na kanale, to dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć coś innego niż FIFA na kanale. Tutaj zła piłka ode mnie. Czy chcielibyście zobaczyć coś innego? Ja osobiście myślałem żeby nagrać po prostu taką jakąś serię. Nie wiem, czy pojedynczych odcinków, czy po prostu... O, Bernardo. Czy jakąś taką właśnie miniserię. Myślałem o tym nowym Doomie, który się dopiero ukazał. Gierka wygląda jak kupa zabawy, naprawdę. Myślę, że Ronaldo będzie sobie tutaj lepiej radził na lewej nodze, tak jak już wspominałem wcześniej. Gra wygląda naprawdę jak mega fun. Myślę, że to mogłoby być coś innego, tak żeby się oderwać od tej FIFA jednak non-stop jej nie męczyć, gdyż no tak naprawdę ile można tutaj się denerwować. Miło by mieć taką jakąś małą odskocznię, prawda, przy której można by się troszeczkę odstresować. Myślę, że <laughs> właśnie ten Doom to jest idealna gra na odstresowanie się, ponaparzanie w demony. O, tutaj Ronaldo. Aj, Thorsby. Niestety Thorsby to nie jest Ronaldo. Można było tutaj się lepiej zachować. Thorsby, wracaj. Nie wiem, kogo ty szukasz. Ale to tutaj przyładował tym Zolą. Oj, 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 niebezpieczna sytuacja. Ale mamy go. Chyba. Serio, Ben Yedder jest silniejszy od Diego Carlosa. Naszej brazylijskiej ściany. No ty czemu nie biegniesz? Co robisz? I Thorsby, proszę państwa. <laughs> Tak jak już wspominałem, nasz norweski kolos, naprawdę jest to karta, o której w ogóle nie żałuję, że ją wybrałem za 15 poziom. Jest to darmaczek, jeżeli macie go w drużynie, wybraliście go, to nie przepalajcie go w żadnym SBC, no bo się nie opłaca, jest go ciężko umiejscowić w drużynie, ale myślę, że nawet na 7 zgrania jest to kloc niesamowity, kloc, którego każdy chciałby mieć. Jeżeli chodzi o jego strzelanie, to wczoraj na przykład statystyki, jeżeli chodzi o wykończenie i tak dalej, no ma on kiepskie, ale wczoraj na przykład udało mi się wykończyć z woleja nim, sprzed pola karnego. Fakt faktem wydaje mi się, że przeciwnik nie miał jakiegoś niesamowitego bramkarza chyba na bramce. Wydaje mi się, może mógł robić słapy, no ale w każdym razie był to strzał w bramkę, był to strzał w samo okno. Myślę, że nawet jakby miał na bramce Ter Stegena, to Ter Stegen by tego nie wyjął. Także Thorsby, myślę i mam nadzieję, że zostaniesz z nami na długo. No Paulo tutaj coś się stara. Ronaldo.
A i to miało być, no i właśnie tu miało być do Ronaldo ta piłka, Alan. Ajajajajaj. Tutaj się zamieszanie zrobiło. Właśnie Ronaldo, fajne jest w Ronaldo coś takiego, że potrafi tą piłkę jednak wygrać. To samo jest z Mahrezem. Nasz norweski kolos już tutaj uderza. Ojej, oj, czemu tutaj się dragback nie zrobił? Co tu się wydarzyło? Patrz, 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 nie, piłka nie przeszła. Aj, aj, aj. Także to samo, jeżeli jeszcze, tak jak wspominałem wcześniej, jeżeli byście chcieli zobaczyć coś innego, to wiadomo, komentujcie. Jeżeli chcielibyście, żebym poruszył jakąś taktykę na kanale inną niż już poruszyłem, gdyż w sumie już na razie poruszyłem taktyki takie najciekawsze, może no nie tyle nawet nie najciekawsze, co po prostu najczęściej używane w tym roku, które wydają się być taką swoistą metą. No i Cristiano się w takich sytuacjach nie myli. Gdzieś z 2,5, 3 paski siły przy słupku i to siada. Tylko Cristiano dlaczego żeś nie zrobił swojej celebracji? No ale to nic. Cała drużyna się cieszy. Ja też się cieszę, bo przeciwnik ma drużynę niesamowitą. Także tak, już wspominałem. Przypominam wam również o konkursach, które myślę, że są bardzo ciekawe. Już rozstrzygnęliśmy dwa konkursy na kanale dotychczas, jednego przy 100, przy chyba tam, ile tam było subskrypcji? Chyba 50. Drugi na najlepszą drużynę. Jeżeli chodzi o osobę, która wygrała przy 50 subskrypcjach, jest to kierownik Armani, o ile dobrze pamiętam, otrzymał już swoją nagrodę. Jeżeli chodzi o naszego wczorajszego zwycięzcę, niestety swojej nagrody jeszcze nie otrzymał, ale na pewno ją otrzyma. Już rozmawiałem z nim już i jest skłonny poczekać, gdyż po prostu nie działa G2A. Znaczy działa. Działa, niektóre rzeczy działają, niektóre nie na G2A. Nie wiem, czy to jest spowodowane, nie wiem, czy to jest spowodowane tym wirusem, czy czymkolwiek innym, ale po prostu nie byłem w stanie zakupić wczoraj tych FIFA Pointsów dla niego, dlatego rozmawialiśmy. Mówił, że jest skłonny poczekać, także mam nadzieję, że sytuacja się rozwiąże jak najszybciej. Ja też nie lubię takich sytuacji, nie lubię być niesłowny. Zawsze kiedy coś obiecam, to zawsze to wykonuję. Nie obiecuję też rzeczy, które wiem, że są niemożliwe do wykonania. Gdyż po prostu nie na tym życie polega, żeby robić ludzi w konia, a po drugie to nie są to jakieś też niesamowite pieniądze, żeby sobie szargać swoje dobre imię i tak dalej. No, Ronaldo tutaj wywalczył nam rzut rożny, mówię, out, <laughs> rzut boczny. Wojtek, co ty oglądałeś ostatnio piłkę nożną, tak? Tu zmieniły się jakieś zasady, o czym ty mówisz? Rzut boczny. Także zapamiętajcie, już nie ma autu, jest to rzut boczny.
João Cancelo, proszę bardzo, zgasił Zolę jak peta. Szkoda, że w tym roku nie ma jakichś lepszych wersji jego. Wydaje mi się, że to było chyba w zeszłym roku, jak jeszcze grał w Juventusie. Była kupa jego kart specjalnych, dwa strzały na bramkę i dwie bramki, także skuteczność 100%. Przeciwnik gra 4-2-3-1, także nie wiem, może próbujemy się do niego dopasować, może nie, no w sumie bez sensu. Skoro taktyka działa jak działa, nie ma sensu szukać innych rozwiązań. Ale 4-4-2-3-1 jest troszeczkę bardziej defensywne, chociaż <laughs> szczerze mówiąc to wydaje mi się, że ogólnie lepiej mi się broni przy tym 4-4-2. Nie wiem, jaka jest wasza opinia, dajcie znać, przy jakiej taktyce i jakiej taktyki wy używacie najczęściej do po prostu obrony się. Ajajaj, Torsby tam chciał coś tutaj powalczyć. No nic. Ala na posterunku. Przecinamy linię podań. Ben Yedder. I to jest to. Eder Militao, czy tam Diego Carlos, chyba to Diego Carlos był wcześniej, nie mógł przepchnąć Ben Yeddera. I Mertens przy słupeczku. I będzie to Rage Quit. <laughs> Także myślę, że na tym sobie zakończymy dzisiaj odcinek. Znaczy Rage Quit, no nie wiadomo. Killer Boys może się jeszcze nie poddało, no poddało się niestety. Także jest mi bardzo przykro. Dziękuję, meczyk był dobry. No, klub założony w 2019. Tak jak ja też wspominałem wcześniej, myślę, że w przyszłym roku założę nowy klub. Też wybierzemy sobie dla niego nazwę, zorganizujemy sobie jakiś mały konkurs. Rating jest na razie nie najwyższy, gdyż po prostu buduję w górę z tych nieszczęsnych swapów. I to też nie wiem, czy jest sens w ogóle budowania czegokolwiek w górę, skoro i tak jeszcze mam parę swapów do zrobienia. No ale o, wbiliśmy sobie nowy poziom, zobaczymy sobie, co tutaj się dało radę odblokować, a nie, tylko jakiś milestone wszedł. A, Serie A. Też myślałem o tym, żeby skończyć to. O, proszę bardzo, Sampdoria weszła. Sampdoria to chyba tam gra Torsby, tak? Myślałem, żeby sobie ukończyć to wyzwanie na tego Politano. Nie wiem, czy tego Politano byśmy sobie wtrącili po prostu do drużyny, gdyż widziałem, że jego staty też są kozackie, także dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć Politano w drużynie. Jeżeli tak, to bardzo chętnie go wykonam. Nie wiem, czy chętnie, mam nadzieję, że chętnie, mam nadzieję, że łatwo mi to pójdzie. Otworzymy sobie tą paczkę, gdyż z tej paczki pewnie i tak nic nie wyleci. Chyba że wyleci z tej paczki Ronaldo, to wtedy po prostu oszaleję. I to by nam odblokowało bardzo dużo pieniążków, gdyż chyba za Ronaldo dałem, a gdzie to jest? A, tutaj. Za Ronaldo dałem chyba bodajże 700 tysięcy, 701 chyba mnie kosztował.
Może zobaczmy, co tu mamy. I przypominam w <laughs> każdym razie, o Boże. Malen, proszę bardzo. Nie, no to nie akurat nie jest najgorzej. Jest taki kiepski kart, no to już lepiej Malen. Zawsze można go gdzieś tam użyć. Chyba miałem go chyba i przepaliłem. Także przypominam jeszcze raz o konkursach. Przy 200 słupkach rozesłujemy 4600 FIFA Pointsów. I mniej więcej jak osiągniemy liczbę tak 150 subskrypcji, to po prostu wybierzemy sobie nazwę dla grupy dla Facebooka. Także piszcie swoje propozycje, najlepsza propozycja, która najbardziej mi się spodoba, najlepsze dwie propozycje, które mi się spodobają, wybierzemy sobie je do takiej małej ankiety. Trzecią propozycję dorzucę ja i zobaczymy, co uda nam się, że tak powiem, tam wymyślić. I jeżeli chodzi o te dwie propozycje, to tak, to dwie osoby zgarną po prostu wtedy 1050 FIFA Pointsów, już nie bądźmy tacy. Także dwie osoby zgarną 1050 FIFA Pointsów, także jest to nawet podwójny konkurs. <laughs> Także jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to o tym wiecie i wam gratuluję. Jeżeli dotrwaliście do końca filmiku, to zostawcie komentarz pod filmem. I ja widzę się z wami już jutro. Jutro zrobimy sobie konkretny opening. Mamy tutaj 14, 13 paczek póki co. Jeszcze tych paczek troszeczkę mam nadzieję, że dojdzie dzisiaj za SBC. Powinno ich być 16. Myślę, że tak zrobimy. Może ich będzie nawet więcej. Na pewno ich będzie 16. Także ja słyszę się z wami już jutro i życzę wszystkim miłego dnia, życzę wszystkim zdrowia. Bądźcie bezpieczni. Siemaneczko.